Witam bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mamy trochę większą ekipę, zaraz się może wszyscy ukażą. Jedziemy sobie na podjazdy tutaj niedaleko. Także zapraszam, zachęcam, sub, wiadomo, like. Tu gdzieś na ekranie pojawi się mój Instagram i cała reszta. Także, no co, zapraszam do oglądania. Będę trochę mniej mówił, bo chcę być troszkę skupiony. Wow, wow, wow. Także postaram się coś mówić. Jeszcze za nami jadą trzy osoby. Będzie, myślę, że w miarę spoko. No, tutaj, no już wcześniej mówiłem, ale gdzieś będzie tutaj Instagram, TikTok. Możecie wbijać śmiało. Filmy co tydzień. Zapraszam serdecznie. Powiem mówić na film. Zostawiajcie, wiadomo, lajka, subskrypcję. Już mówiłem, ale jeszcze raz powiem. I będziemy ogniować więcej. Ostatni film się fajnie wybił. Także no, będziemy widzieć. Tutaj takie górki strome są fajne. Tam dalej są największe podjazdy. Tutaj na tym terenie. Znaczy no największe, w sensie tutaj w tym lesie. Znaczy myślę, że są jeszcze większe. Ale to trzeba szukać. O, tutaj ładowałem dzisiaj. Wow, ale widzę, że jedziemy na duże. Także nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Cokolwiek do wyjechania. Gramy i będziemy widzieć.
Co?
Kuba jest.
Tam na górę.
Nie wiem, będzie podjeżdżał, nie wiem. Chyba będzie. Ło! Ładny poszedł. Trochę mi w palce zimno. Się nie rozgrzałem. Ale nie jest najgorzej. Sobie patrzymy, jak jeżdżą chłopaki.
Ej, Mogę, żeby im to podniosę.
Co?
Tamtego za chwilę pokażę.
Tu jest jeszcze większy podjazd.
Co?
Próbujemy. Nie, nie zgadam do tych kamery.
Wiesz co? Ja bym dwa razy jeszcze większego.
Tak?
Tam dalej jestem, wiesz?
Ja pierdolę.
Tylko nie na naszym motorze.
To już chyba tak na moje umiejętności, bo tu jest człowiek.
Ja bym go próbował, nie? Ale on na dotarcie jeszcze, żeby się pani dotarł, wiesz co chodzi.
Zastanawiam się, ale mi się nie chce ściągać.
Co mówisz?
Zastanawiam się, ale mi się ściągać chyba nie chce.
No to ci pomożemy, nawet dużo. A to tak jak ta tu Yamaha będziesz ściągał.
Co? A zjedziesz?
Teraz KTM 350. I... Wow!
No to teraz no bo ja tak zjeżdżę, to jest...
No niech zjeżdża się na spokojnie. Będę teraz podjeżdżał tutaj, ekipa tam nad większych. Ja próbuję tutaj. Myślę, że wyjadę, nie wiem. Będziemy widzieć, ogień, wiadomo. Elegancko wyszło. Gdzie ja to jechałem? Tam. Bo ja już tu dzisiaj byłem. Z Kubą właśnie, żeśmy jeździli. I trochę ślady są, a teraz przyjechała jeszcze większa ekipa. Będziemy jeździć, także akurat będą dwa filmy. Także jak coś mówię, typu coś takiego, co może się różnić, że powiem, że wcześniejszy film się wybił, to może być, że pomyliłem filmy po prostu. Także no. Dobra, ja atakuję od razu tego. Na spokojnie. O, Kuba jedzie. Pewnie zmuliło. Się zatrzymał. Kurde, tu by jeszcze jakiegoś zrobił. Może. Ale pełno takich leży właśnie. Gałęzi, nie gałęzi.
Trzeba by było to wszystko powyczyszczać, bo to... O, wow, wow. Wjazd jeszcze jest git, ale zjazd to... Nigdy nie lubię zjeżdżać. Kuba pojechał. Kuba też ma na dotarciu. Oj. Nie, nie pójdzie pewnie. A może? Nie. Kuba też ma Alfarada na dotarciu, także tak nie piłuje, ale myślę, że jak dotrze, to będzie piłował. Dobra, lecimy se tu. I hopa.
To słabo opona, chłopie.
Ale też na dotarciu, też tak nie piłujesz aż. Fajnie. Nie wiem za dużo co mówić. Może jeszcze raz powiem, bo wcześniej tak w sumie szybko mówiłem. Wiadomo, like, sub, komentarz. Ja jestem bardzo wdzięczny. Piszcie komentarze, można dużo pisać, pytać się cokolwiek. Instagram mój też tutaj się gdzieś wyświetli i Kuby. Możecie wbijać i też tu gdzieś się wyświetli kanał, o Jezu, kanał Kuby. Zachęcam do wbicia, też tam jakieś filmy fajne robił. Teraz przestał trochę, bo Alfarad był robiony. No i nie wrzucał chyba nic od teraz gdzieś tutaj czasu pewnego. Także, ale myślę, że już będzie za niedługo coś nagrywał. Kurde, spróbuję sobie chyba tu gdzieś. Elegancja, Francja. Poszedł jak burza. Kurde, tam też są te większe korci mnie, żeby właśnie spróbować, ale nie wiem. Te markopsy nie mogły wyjechać, także się zastanawiam, czy atakować, czy jest jakikolwiek sens. Potem ściągać to też chwilę zajmie. Dobra, jestem znowu, lecimy sobie teraz znowu tutaj. Kuba pojechał coś tam patrzeć, jakieś inne.
Na spokojnie. Nie ma nic trudnego. Jak się wyjeździ, to jest git. Idziemy zobaczyć, może tam jakiś jeszcze znalazł fajny. Bo pojechał tam, może coś jest. Ekipa dzisiaj w miarę jest troszkę osób, ale coś jej nie chcą podjeżdżać. Słabo coś. Formy nie ma dziś. Gdzie on pojechał? Ej, gdzie był ten, co mi pokazywałeś? Tu może by spróbował w sumie. Tylko kurde, gałęzie leżą. Tu by wyszedł chyba. Tu był taki jakiś. Gdzieś wczoraj żeśmy byli też i patrzyliśmy. Czy przedwczoraj nie patrzyliśmy, czy jest jakiś. Tu można masę podjazdów zrobić, tylko trzeba przyjść i powyczyszczyć wszystko. O, to może wyjadę. Spróbuję. A czy no, wyjadę. Nie wiem, czy wyjadę, ale spróbuję. Zobaczymy. Może wyjdzie. No, blisko było. Tylko nie wiedziałem, gdzie jechać.
Nie wiem, gdzie wyjechałem. Chyba nie tu. Albo tu? Tu chyba, tu. Tak. Nie wiedziałem do końca. Kuba pewnie mnie szuka, a ja tu. Fajną miejscówkę tu mamy. Dosyć miejsca jest, także można bobrować. Podjazdy fajne są. Tu gdzieś wyhaczyłem wcześniej. Takiego dosyć fajnego. Gdzie on był? O, jest i on. Ej! Ja żem tu takiego fajnego wyhaczył, chodź. No nie pamiętam, gdzie to było do końca. To gdzieś tu chyba. To było takie pomiędzy drzewem chyba. No mi się wydaje. A to już my za daleko pojechali chyba. To gdzieś było tutaj, tylko nie wiem do końca gdzie. O tu gdzieś. Tak, tu chyba. Tu do góry. Ja próbuję. Wow! No, ciężko będzie tutaj wyjechać w sumie. Tak sobie teraz myślę. Teraz stąd zjechać będzie dosyć wyzwanie. Bo nie wiem, bo tu są... Nie wiedziałem, gdzie jechać, też patyków dużo. A, na nogę spadł. Dobrze, że mam buty. Bo by było po nodze. Tu jakoś spróbujemy zjechać. Oj, może być wyzwanie zjechać. O. Dobra. A, jesteśmy w domu.
O, troszkę się zmachałem, ale wyjechane. Nie wiem, czy ja na trójce nie próbowałem. O Jezu. No nie, no ładnie, elegancko. Taki vlog dziś, taki vlog. Odcinek takich podjazdów więcej niż zjazdu takiej zwykłej. Także myślę, że też będzie fajnie. Ja już się zwijam, bo w sumie kawałek jeszcze muszę do domu dojechać, a już się ciemniej robi. Też już kurde pojeździłem dzisiaj dosyć dużo, to mi się już nie chce aż tyle. Bo wyjeżdżane i spadamy do chałupy. Będzie odcineczek na pewno. Nie wiem, czy będzie długi, bo w sumie dużo jakoś nie nagrywałem, ale chwila na pewno będzie trwał. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji, lajka. I pewnie jeszcze raz tutaj będzie pokazany mój i Kuby Instagram, także wbijać. TikTok pewnie też. No i tu będzie też pewnie kanał Kuby, zachęcam też tam do wbicia. Dosyć fajne odcinki robi. Teraz też trochę nie robił, bo właśnie miał Alfarada w remoncie i mało nagrywał, ale coś tam nagrywał. Kuba już pojechał, bo miał mnie kawałek, znaczy znam drogę, ale mówił, że kawałek mnie prowadzi, ale już widzę, że się cofnął. No i co? Chyba, albo dobra. Ja jeszcze się nie żegnam, jeszcze aż dojadę do wodospadu, wtedy tam się pożegnamy. Już jesteśmy w sumie prawie na wodospadzie. Fajne tutaj podjazdy są naprawdę. Myślałem, że będą trochę mniejsze, ale jest naprawdę pion. No to tam są dwa takie, które no ciężkie do wyjechania są dla Chińczyków, tam moim zdaniem. Teraz właśnie na tym odcinku widzieliście, dwa markowce próbowały. Yamaha 450 oraz KTM excf 350. A Boże, pomyliłem się, Yamaha 450 i KTM excf 350. No i próbowali, przy czubku już brakło. Yamaha poleciała w powietrze. Wszystko jest, myślę, że będzie fajnie, że fajnie się nagrało. Chociaż nie wiem, ale taką mam bynajmniej nadzieję. Co, ja już jestem na wodospadzie. Kawałek mam, żeby do domu dojechać. Także co? Żegnam się z wami i do następnego za tydzień we wtorek. Narka!